To ja znowu trzymam kamerę, bo mi kazała małżonka moja, Katarzyna Meller.
Dzień dobry raz jeszcze. Jak widać, operator trzyma kamerę, więc <laughs> możemy zaczynać. A dzisiaj mówimy o sprawach ważnych.
O kurde, tarza ten kontro, wiesz?
Tak? A bo ty Cointreau tutaj już golnąłeś, no.
Ale zobacz, jakie dobre.
No ja wiem, że dobre. Od dziewiętnastego wieku to wiedzą, że dobre.
Pomarańczowe. <laughs>
A dokładnie od tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego.
Ale wziąłem ły łyczek z buteleczki.
Dobrze, to wiecie co, zanim wypije mi całe Cointreau, to ja zacznę trochę od końca, a mianowicie od sosu, który sobie wymyśliłam.
Ciepło mi w gardło. A powiedz, co będzie, przecież nikt nic nie wie.
Robimy sernik na zimno z taką konfituro sosem z czerwonych porzeczek. Właściwie cały mój wielki krzak porzeczek oberwałam, bo jak już prawie miałam pełny durszlak, to Maruśka wywaliła cały <laughs> durszlak porzeczek i musiałam to zrobić jeszcze raz.
O Jezu! To czemu nie pozbierałyście z ziemi, żeby umyć?
Słuchaj, trochę pozbierałam, ale trochę było w trawie, w jakichś krzaczkach, to po prostu było nie do zrobienia.
Kwaśne te nasze porzeczki.
Kwaśne troszkę i trzeba dosłodzić. I teraz robimy tak, słuchajcie, dosłownie... Ojej, nie ten palnik. Dzisiaj jest taka pogoda, że wszyscy są śnięci.
Dzisiaj jest jakaś zgniła pogoda.
I tak, nie za bardzo.
Że niby jest słońce i światło, ale taka jest, kurczę, zgniła.
Zobaczcie, wrzucam te, powiedzmy, że tu jest pół kilo porzeczek.
To moim zdaniem było więcej, Katarzyna.
Więcej? No to dobrze, jakby było więcej, bo powinno być sześćset według moich wyliczeń. Dajemy taki chlust.
Moje, moje Cointreau.
O.
Dzisiaj jest pogoda gastronomiczna.
Bardzo. I dajemy... Słuchajcie, tak wymyślałam ten przepis i spisywałam sobie, że muszę spojrzeć, jak ja opracowałam te proporcje.
A ty wymyśliłaś ten przepis?
Tak, no pod porzeczki myślałam.
Skąd wymyśliłaś go? Skąd go wymyśliłaś? Czym?
Z tej pustej głowy, <laughs> wiesz. To chciałeś usłyszeć, wiem.
Ale, a czym on się jakby...
Łyżka, no damy tak trzy łyżki, bo kwaśne są, mówisz, tak?
No dobra, ale sk- tak, skąd pomysł, powiedz mi?
Pokaż, ja nawet nie spróbowałam. Kwaśne.
Skąd pomysł?
O!
Opowiadaj, skąd pomysł?
E, chciałam tak, ponieważ upały trwają, jest bardzo duszno i parno, to chciałam zrobić sernik na zimno, ale nie chciałam robić y, tego sernika takiego z żelatyną, z jajkami, absolutnie nie. Chciałam zrobić taki lekki, lekką taką masę serową, bo chcę podać w pucharkach w ogóle ten sernik. To będzie taki deser
Boże.
Ty, zgadnij, kto przyjdzie na obiad.
Deser sernikowy. Dobrze. I teraz słuchajcie, zmniejszam tutaj ogień.
Ktoś przyjdzie na obiad, kochanie?
Tak, ty jesteś zaproszony oraz nasze córki.
Że będą w, w pucharkach?
No nie mamy tu pucharków, więc będzie w kieliszkach.
No właśnie.
Dobrze. I to sobie pyka. Ja to zaraz odkryję, ale chwilę chcę, żeby, żeby się poddusiły te porzeczki. Potem je odkryję, żeby je tak zesmażyć na taki dżem. I teraz szybko robimy kruszonkę, bo kruszonka musi pójść
A to będzie ciasto, czy co to będzie?
na y, chwilę do pieca, na jakieś dziesięć minut.
Nie, to nie może być ciasto, bo będzie w pucharkach, czyli kieliszkach.
To będzie tak. Pamiętasz y, Ottolenghiego sernik z fetą?
No jasne.
Też był w pucharku. Dawało się łyżkę tej masy serowej. E, tam były wiśnie i kruszonkę. Kruszonkę robię taką samą. E, I to była dla mnie inspiracja główna i fakt, że był to sernik bez jajek, bo już się boję po moich doświadczeniach lądowania w szpitalu, używania jajek do sernika na zimno.
A ciebie wtedy rok temu wykończył tamten sernik Ottolenghiego na zimno?
E, nie, nie, w serniku Ottolenghiego nie ma jajek.
Nie, nie, on był z jajek. No.
Dobrze, robię teraz kruszonkę i słuchajcie, zrobiłam tak. Zmieliłam sto gramów migdałów, całych takich ze skórką.
Fajne.
Wrzucam do miski.
A co tu?
A tu są orzechy laskowe w takich większych kawałkach, żeby nam chrupało. Wrzucam do miski. Daję łyżkę sezamu.
A jak się to będzie nazywać?
To jest kruszonka.
Nie, twoje danie, jak się będzie nazywać? Twój deser.
Sernik porzeczkowy.
No co ty, serników porzeczkowych jest pełno, to musi się jakoś nazywać tak, wiesz, charakterystycznie.
Mhm. Cassis de Kasia.
No nie pretensjonalnie, tylko <laughs> nie pretensjonalnie, tylko...
<laughs> No więc niepretensjonalnie to jest sernik porzeczkowy.
A czemu cassis?
Cassis to jest porzeczka po francusku.
A nie sernik?
Dobrze, dałam trochę masła, jeszcze muszę troszeczkę dać.
Myślałem, że cassis to jest coś do picia.
No jest, tak.
No właśnie, miałem rację.
Jest porzeczkowy. I słuchajcie, zagniatam po prostu te um, orzechy z odrobiną dosłownie masła.
Jeszcze troszeczkę cukru tu dam, łyżkę dosłownie.
To nie jest, kurczę, do, dla osób, które są chore na serce.
A to jest łyżka dosłownie.
Masło, cukier. Ja chyba zjem sobie marchewkę na, na, na deser.
Dobrze, łyżka jest. I mieszam, mieszam. Wykładamy na blachę. Jeszcze troszkę soli.
Mam się szykować?
Jeszcze trochę tu na świnie, ale potem to posprzątam.
Widzę właśnie.
Niestety, słuchajcie, okazało się, że mam tylko dwie ręce. Jestem trochę...
Ale masz tutaj trzy córki, które mogą sprzątać.
Mm. Tak, one po prostu się przepychają, żeby to zrobić. Ale jutro sprzątamy dom, więc przeciągnę je, naprawdę będą miały pamiątkę do końca życia. Dobrze, mamy kruszonkę, zobaczcie. Wywalam to wszystko na blachę. Rozprowadzam z grubsza. Uch, tej kruszoneczki to tak od serca tutaj zaplanowałam.
A, to jest taka kruszonka z tych y, migdałów i orzechów, jak za, zauważyłem właśnie.
Tak, bardzo zdrowa właśnie.
Nie tak, bo normalną się, z czego się robi normalną kruszonkę?
Mm. Z mąki, cukru i masła.
No właśnie. Ta jest zdrowa.
A ta jest taka zdrowa. Poczekaj, opłuczę ręce i teraz
No.
zrobimy masę serową i koniec. Wrzucam wszystko do robota kuchennego. Z której strony wolisz stanąć? Powiedz mi.
A co ja mam robić? Bo ja po prostu pogubiłem się.
Może stań tu, stań tu, stań tu.
Okej. No.
Waga. Teraz wszystko wrzucę na masę serową do robota i tę masę serową wkładam do lodówki na jakieś dwie godziny.
Liźnięte.
Akurat teraz zrobię obiad. Będziemy jedli młode ziemniaczki z młodym kalafiorem, z jajkiem i z maślanką, czyli jeden z moich ulubionych obiadów letnich. I akurat jak zjemy, to się wszystko schłodzi i będzie miód malina. Dobrze, ja tylko nastawię sobie budzik, żebym nie zapomniała o tym, co mam w piecu. I zobaczmy, jak tam y, porzeczka.
Pokaż, pokaż.
No i świetnie. Teraz porzeczkę już odkrywam, żeby ona... Mm, ona jest nadal kwaskowa. Wyczuwalne jest Cointreau, co mi się bardzo podoba. Trochę zrobię większy ogień, żeby ta woda mi odparowała. I teraz już sernik. Co my tu mamy? Daję czterysta gramów twarogu na sernik.
Dobrze, mamy sernik, mamy wagę. Wodę to odlejemy i lecimy. To dosłownie będzie brzym i gotowe.
Brzym.
Brzym. trzysta.
czterysta.
No dobrze, już jest czterysta. Mm. Kocham nabiał. Naprawdę. Mamy twaróg. Cukru pudru odrobinkę. Tak, czterdzieści gramów myślę. Nie więcej. Naprawdę to jest łyżka. Łyżka czubata to jest czterdzieści gramów i ja, ja nie chcę więcej.
Czubaka.
Nie chcę, żeby to było słodkie. Nie chcę tylko, żeby... Chcę, żeby cukier zneutralizował taką kwasowość i tyle. Mam tu... Właśnie gotowałam wodę i zapomniałam sparzyć cytrynę.
To ty tak nie poparzysz sobie palce.
Aha. Ale wiesz, ja mam palce z azbestu, to jest już udowodnione. Teraz weźmiemy małą tareczkę i na takiej tyci, tyci tarce tak troszeczkę damy takiego smaku skórki z cytryny. Dobrze, bez przesady. To jest dosyć intensywny smak i mała ilość jest już wyczuwalna, więc tyle mi wystarczy. Teraz damy tak, łyżeczkę ekstraktu z wanilii. Zobacz, jak to pachnie.
O, pięknie.
Bardzo intensywnie, dlatego dajemy tylko łyżeczkę. Ale tę łyżeczkę to, to po prostu trzeba dokładnie wyskrobać, żeby nic się nie zmarnowało, bo to jest eliksir cudowny. To mamy ekstrakt, skórkę, cukier puder dałam.
Dałaś.
Świetnie, to teraz damy tak.
Dałaś cukier, puder, skórkę i ekstrakt z wanilii.
Dobrze, to teraz daję jeszcze troszkę śmietanki.
A jakiej?
Yy, to jest kremówka. Kremówki damy sto
A ile procent? trzydzieści procent. I ja cię kręcę. Dostanę zawału serca.
i dam jeszcze łyżkę kwaśnej śmietany.
I to wszystko, słuchajcie. O. Mm. Pycha. Mieszamy. I do miski, i do lodówki. I to wszystko.
A to będzie na zimno.
To będzie na zimno i ta masa serowa...
A ty, a tam się nie spali ten kruszonka? A uff.
Nie, bo ja patrzę, jeszcze pięć minut.
Dobra.
Tak na niskim biegu chcemy to po prostu tylko zamieszać wszystko.
Poka, poka, poka.
Chlup, chlup, chlup. Trochę przyspieszę. Dobrze, próbujemy. Mmm. Bierzcie się do roboty natychmiast. To jest po prostu przepyszne.
Śmietana ze śmietaną, z cukrem, cukrem, wanilią i śmietaną oraz serkiem.
Mm. Ojej, ojej, ale wyszło. Ale wyszło, no.
No to wiesz, jakie ma nie być.
Ambrozja. Dobrze, to wkładam do miski, do lodówki i potem bierzecie pucharek jak macie. Jak nie, to kieliszek, wiadomo, że kieliszek to każdy ma. I łyżka twarogu, posypujecie kruszonką, łyżka dżemiku porzeczkowego z Cointreau i gwarantuję Wam, że Wasz wieczór lub też późne popołudnie będzie już dużo, dużo lepsze.
Ale wiesz co, ja uważam, że powinnaś pokazać, jak to składasz do kupy.
No to ja zrobię zdjęcie i wrzucę, tak jak zwykle robię.
Albo jakiś taki mini filmik piętnastosekundowy, co z czym, czy nie?
Możemy zrobić relację.
No wiesz, tak żeby było widać, jak się składa, nie?
Tak.
Jak, jak podawać.
Dobrze. Zrobimy specjalnie dla Ciebie e, relację, jak składam to już jak jest schłodzone, to po południu.
No nie, no myślę, że takie półminutowe.
Teraz całość idzie do lodówki.
Mogę tu liznąć ten, ten łopatką?
Możesz.
Okej. O może.
Pamiętajcie, żeby trzymacie porzeczki tak długo, aż ta woda odparuje.
Boże, warte miażdżycy nawet.
<laughs>
I zatoru tętniczego, ale przepyszne. Ja cię kręcę.
A to jak się schłodzi, zobaczysz i będzie z kruszonką.
A mogę tu paluchem jeszcze, czy nie?
Nie, tam palucha nie możesz. Możesz wylizać mm, Thermomix.
Już wylizałem.
Dobrze. To teraz przykrywamy.
I idziesz, kochany, do lodówki. No dobrze. To tyle na dzisiaj. Teraz muszę zrobić obiad, także mm, rozłączam się.
<laughs> Ale... A jest to nudne, banalne, codzienne, więc nie ma co filmować.
No tak, ziemniaki ugotować chyba umiecie. Kalafiora robię na parze, do tego robię mm, bułeczkę na patelni z masłem, do tego jajko osadzone i maślanka. Czyli moim zdaniem lepiej być nie może.
Okej. A i będzie filmik, jak składasz, nie?
Filmik będzie, wrzucę w relację um, składanie deseru.
Jak składasz. Dobra. A ta, po...
Za dwie godziny najwcześniej, bo to musi, musi ten sernik y, postać.
A ta porzeczka jeszcze potrzebuje?
Y, wiesz co, bardzo dużo wody miała ta porzeczka, więc chcę, żeby odparowała woda, bo to musi być ym, w miarę gęste. Dobrze, kończ już, bo ja tu już co innego muszę robić.
Dobra. Do widzenia.